Cześć wszystkim, witam was w dwunastym odcinku Overwatcha i zacznijmy sobie oczywiście od pierwszego dema, od oceny dowodu numer jeden. Szybciutko się pobrało, oczywiście Mirage, więc dosyć znana mapa. Różne rzeczy się tu dzieją, różne osoby, różni cheaterzy, cheaterzy i tym podobnie. Mamy dwa na dziesięć albo dziesięć dwa. Jakby patrzeć na, na rzecz pana podejrzanego, to oczywiście dziesięć dwa, siedemnaście jeden trzy, takie statystyki oczywiście pan podejrzany tutaj nam prezentuje. A W P bez kosy, standardowo, skin standardowy i mamy pana podejrzanego na awku w pierwszej rundzie tego Overwatcha oczywiście, bo rundę to mieliśmy trzynastą, natomiast teraz czternasta runda się rozpoczyna i pan podejrzany wraz ze swoim teamem, wraz z paką lecą sobie na B, które jest całkowicie czyste, więc raczej tutaj nie było problemu, chociaż no zobaczcie, tutaj już pan podejrzany, kurczę, myśli, że przebije taką ścianę. No, myślę, że nawet bazuką byś nie przebił takiej ściany. Oj, tej też nie przebijesz, tej również nie przebijesz, nie zabijesz pana topora. Choćbyś chciał. Nie przez te ściany. Choćbyś chciał, to tego nie zrobisz. Czyli wallhacka oczywiście mamy tutaj już stuprocentowego. <laughs> Jeszcze nawet nie potrafi z niego skorzystać. Pewnie teraz... Wow! Czyli mamy również aimhacka, czyli mamy taki starter pack. Genialnie. Może jeszcze bunny hop script? Fajnie by było. I mamy już taki full... No, Kos teraz też ładnie pocisnął, nie powiem, że nie. A pan podejrzany teraz wziął sobie bota tak w ogóle. I na kosa ciach, no wiadomo. No wiadomo, tutaj bez, bez większego zastanowienia. Mamy aimhacka, mamy wallhacka. Czekamy teraz na jakiegoś skrypta B H. Ładnie skonfigurowane. Czekamy na bunny hop skrypta. Na razie nic takiego nie widzimy. Czekamy na widok ten taki, wiecie jaki, po prostu kafelkowca. Ale kafelkowca również nie widzimy. Tak sobie, wiecie, przewiniemy, żeby zobaczyć, czy, czy są tu jakieś w ogóle skoki. Jak na razie to chodzi, po prostu chodzi i zabija, i chodzi, i zabija. Jakby chciał specjalnie paść, żeby, żeby móc piknąć bota, tak mi się wydaje. Tak to przynajmniej wygląda. No tutaj oczywiście tutaj jakiś skok był, ale to pojedynczy.
Więc raczej jako takich skoków tutaj nie ma. On leci, żeby się wysypać, żeby podnieść bota. Nie wiem dlaczego. Bez sensu, naprawdę bez sensu. Zobaczcie. Można by to nawet też było troszeczkę pod griefing. Bo idzie się zabić, żeby wziąć bota. Po co? No przecież kurczę. Masz tylko jedno życie. <laughs> Jedno oczywiście w tym przypadku ma dwa. Jakby nie patrzeć. Ale leci się wysypać, więc będzie tutaj również griefing. Fajnie by było, jakby miał tego... No nie ma, nie będzie miał. Dobra, czyli dajemy oczywiście aimhacka, wallhacka i dajemy griefing. No skoków automatycznych nie miał, również tego patrzenia do góry nogami również nie miał, więc przesyłamy ten werdykt, a my widzimy się w następnym demie. No i właśnie otrzymaliśmy drugie demo. Pobieramy sobie, ja musiałem troszeczkę tutaj zasłonić słońce, bo jest po prostu tak gorąco dzisiaj. Masakra, naprawdę, trzydzieści stopni na dworze. Dodatkowo jeszcze jak słońce naparza przez to okno, to jest po prostu masakra. Wentylator oczywiście jest włączony, mam nadzieję, że go nie słychać tam w tle. Ale powinno być dosyć dobre wygłuszenie, jak na, na to, co tutaj, jak na ten, jak na ten standard, który właśnie mam, to raczej powinno być dobre wygłuszenie tego wentylatora. Chociaż, no nie wiem, to musicie napisać też w komentarzu, jak wy to widzicie. No i mamy rozgrzewkę. Podejrzany już został zreportowany chyba w rozgrzewce. Tak to sobie zawsze tłumaczę, że jeżeli, jeżeli demo się już zaczyna od rozgrzewki, to być może właśnie podejrzany już został na rozgrzewce zreportowany. Jakieś próby skryptów właśnie na bunny hopa, znaczy próby, próby bunny hopa samego. Mamy awczenie przez połowę rozgrzewki. Cały czas awczy. No i zobaczmy. Jest pierwsza runda. <laughs> Digielek. Odważnie, odważnie, nie powiem. Według mnie bezsensownie, no ale wiadomo. O, ładny, ładny pomysł tutaj z tymi nade'ami do antyterrorystów. Mega, mega pomysł, naprawdę. No i chyba tutaj będziemy mieli skrypty na bunny hopa. Możliwe, że też mamy aimhacka i wallhacka, ale do tego jeszcze nie jestem pewny. Jak, jak do skryptów na bunny hopa jestem pewny, tak nie jestem pewny do aimhacka i wallhacka. No teraz już troszeczkę bardziej. Było bardziej widoczne teraz. No. Wydaje mi się, że, że też jesteście ze mną zgodni. Podejrzewam w ogóle tutaj wieloryba zabił. <laughs> Czyli swojego teammate'a. Teraz awczy.
Czyli chyba będziemy mieli aima na przycisk. A niepodważalnie właśnie tutaj będzie aimhack, wallhack i bunny hop script. Tylko chciałbym jeszcze chwilę na to demko popatrzeć, żeby mieć stuprocentową pewność, bo na razie mam jakoś tak dziewięćdziesiąt mniej więcej procent, że mamy do czynienia z cheaterem. No. Tutaj oczywiście wallhack pełną parą. Zobaczmy tego aima. Dobry movement. Nie każdy wie, że można tutaj skoczyć sobie na fontannę. Ciekawy smoke. Ciekawy, czy, czy to jest one way, bo możliwe, że to jest one way. Tego nie wiem. Nie, nie wygląda to źle jak na razie. Ale wydaje mi się, że, że jednak ma jakieś wspomagacze. Że jednak jakieś wspomagacze tutaj są. To niby jakiś smoke miał być rzucony. Ciekawe, czy, czy od razu się spojrzy na tego kosa, który jest dosyć na to... Szybkie, szybkie to było. Myślałem, że wyskoczy na tego kosa, który jest w dosyć nienaturalnej takiej pozycji, można by było powiedzieć, jak na bronienie site'a. Zobaczymy, jak sobie z nim poradzi. Mhm, mogło tutaj właśnie być teraz podane info do Huskiego, że właśnie osoba znajduje się tutaj na blisko. No i kolejna taka runda. Czekamy na rozwój sytuacji. Są długie przerwy, bardzo długie przerwy yy, pana podejrzanego. No i ciekawe, czy to wejdzie? To wejdzie, jakoś na co to weszło, widzicie. Jakoś tak trochę nieudolnie, ale weszło, więc chociaż tyle. Tutaj słyszę oczywiście pana Kosa. Więc zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. I czy będzie no scope? Nie. Normalny strzał. Jestem, nie jestem pewny tego aim hacka.
Widzieliście, na samym początku troszeczkę tego, tego bunny hopa pokazał, teraz już nie pokazuje, być może no była to kwestia szczęścia, że, że akurat mu się udało te bunny hopy zrobić. No, ciężkie demo, naprawdę do oceny. Naprawdę ciężkie. Teraz już w ogóle tego bunny hopa nie pokazuje. Jakby też się ogarnął z grą, w znaczeniu, no też nie pokazuje jakoś specjalnie, że ma tego aima, ani walla. Ale dosyć, dosyć reakcje są, są szybkie w dalszym ciągu. Nie, dobra, tam toster teraz wychodzi z biblioteki. On go akurat zauważył. Ostatni jest na bananie, więc tutaj zbytnio pan podejrzany nie ma tak naprawdę nic do roboty. Tak dosyć długo, długo awczy na tym respie, nie? Dosyć długo na tym respie awczy. Nie przekonuje mnie właśnie do tej czystej gry. Nie posiada żadnych skinów. Być może tylko Smurf, ale... No tutaj w ogóle na pewniaka wychodzi. A zostały jeszcze dwie osoby. No nie wiedział tak naprawdę o panu lodowcu chociażby, że jest na B. No i mamy sytuację dwa na jeden z zebrą. Ciężkie demo do oceny. Szczerze mówiąc, no aima na pewno mu nie dam, bo według mnie za mało dowodów tutaj. No tego, tego bunny hopa tak naprawdę mógł sobie... Mogło mu się udać z tym bunny hopem, natomiast jeżeli chodzi o walla, raczej tutaj zaznaczymy, zaznaczymy ponad wszelką wątpliwość. Ze względu na to, że wydaje mi się, że jednak jakiś wallhack tam był. Mniejszy czy większy, bardziej używany, mniej używany, wydaje mi się, że wallhack był. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja chętnie też się dowiem, jaki byłby wasz werdykt, ale zostaję przy tym i widzimy się w następnym demie. No i trzecie demko pobieramy w tym momencie. Ciekawe jaka mapa. Było dzisiaj Inferno.
Zobaczymy. Może Office? Kto wie. Długo się znowu zaczyna pobierać. Ciekawe, czy zbagowane demo, a raczej zlagowane. Jeżeli tak, no to oczywiście zrobimy sobie restarcik całego C S a. No i zobaczmy, jaka mapa. Office, czyli trafiłem. <laughs> Czyli trafiłem. No tutaj, szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o Office'a, no to mamy bardzo duże, właśnie o tym, właśnie o tym mówię, bardzo duże e, współczynnik, można by było powiedzieć. Taki mój własny współczynnik, który sobie mniej więcej tam w głowie prowadzę. E, cheatowania, no bo, bo na Inferno, Boże, na Inferno, na Office właśnie zdarza mi się najwięcej tych, tych chamskich takich cheaterów, kafelkowców. Tutaj zbytnio kafelek nie ma, kafelków. Hmm. No ale kafelkowiec to kafelkowiec, wiadomo. Co jest tutaj full pakiet, czyli taki, można by było powiedzieć, starter pack. Więc chyba przewijamy, nie będziemy tutaj patrzeć na obvious cheatera, tylko sobie od razu zaznaczymy wszystkie tutaj oprócz oczywiście griefingu i lecimy z następnym. Trochę czasu minęło, ale już pojawia się właśnie następne demko i polecimy sobie z jego oceną. Jestem ciekaw w sumie, co to będzie za mapa Inferno i tym razem skrzydłowy. Więc w sumie dawno nie było skrzydłowego. Ja jestem bardzo zadowolony, że w końcu, w końcu jakaś odmiana. Mam miejmy nadzieję, że, że oczywiście nie będzie tutaj cheatera. Wszystko się tak naprawdę okaże. No tak troszeczkę dziwne te skoki ma. Trzeba by to było jeszcze przyobserwować. Oj, mamy aimhacka. Mamy aimhacka. Zresztą to było widać. Możecie sobie zresztą sami zobaczyć. O! Idealny aimhack. Bardzo słabo skonfigurowany. I jest Shakes and Fidget oczywiście. <laughs> Bardzo przepraszam oczywiście za tego Shakesa w tle. No, mamy standardowo digielka w pierwszej rundzie. No ale tutaj mamy, tak jak mówię, aimhacka, więc przy dobrym układzie. Bunny hop skrypty chyba też, więc wydaje... Tak, tak, tak. Tutaj mamy full pakiet. O, jak szybciutko. <laughs> Jeszcze myślę, że z takiego full auto coś ustrzela. Nawet jeżeli masz aimhacka, to, to czegoś takiego nie, nie dasz rady po prostu. Super sobie tutaj kica. Nasz kochany Bunny. Dobra. Chyba nie ma tutaj co dalej tego drążyć. Po prostu gościu jest odpalony. Przechodzimy do następnego demka.
No i w tym momencie pojawiło się ostatnie demko na dzisiaj, tak mi się wydaje. Brałem sobie je właśnie przed chwilą, jeszcze nie sprawdzałem, co to za mapa, ale jednak jest to cache, więc zobaczmy w takim razie. Czy strona C, czy strona C T? Jednak C T. Pan podejrzany dwadzieścia trzy fragi i zaczyna od pięknego bunny hopa. No i mamy tutaj oczywiście skrypt na bunny hopa. Takim miłym akcentem.
Zaczynamy Mamy wallhacka i mamy aimhacka, czyli mamy tak naprawdę full pakiet. To, co tygryski lubią najbardziej, czyli full pakiecik. Zresztą sami widzicie, jak charakterystycznie właśnie celownik przeskakuje z głowy na głowę. Więc no, mało optymistycznym akcentem co prawda kończymy <laughs> dzisiejszy odcinek, ale, ale ważne, że złapaliśmy na gorącym uczynku dużo haksów i miejmy nadzieję, że w następnych odcinkach również złapiemy haksów, a niektórych ludzi uniewinnimy.